Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej Koła Parlamentarnego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Chcieliśmy dzisiaj Państwu zaprezentować niezwykle ważny, kluczowy, można powiedzieć, z punktu widzenia przyszłości obywateli projekt ustawy, który dzisiaj jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt złożymy do laski marszałkowskiej. To jest, szanowni Państwo, projekt ustawy przedłużujący funkcjonowanie na przyszły rok tarczy antyinflacyjnej. Jak Państwo wiecie, w rządzie trwa dyskusja i pan premier Morawiecki ma ogromne wątpliwości, czy oto tarcza antyinflacyjna powinna obowiązywać w roku przyszłym. Powiemy tak, krótko, zwięźle i na temat. Wycofanie się z tarczy antyinflacyjnej, czyli podniesienie podatków na szczycie inflacji sprawi, że inflacja wybije w górę i będzie jeszcze bardziej dotkliwa dla portfeli Polek i Polaków. Szanowni Państwo, co oznacza nieprzedłużenie tarczy infla-, antyinflacyjnej na rok przyszły? To jest podniesienie podatków dla tych podstawowych kosztów naszego życia, czyli żywności, paliw, energii cieplnej i energii elektrycznej. Dla przykładu litr paliwa na stacji paliw po zlikwidowaniu tarczy antyinflacyjnej wzrośnie z ośmiu do dziesięciu złotych, a opłata za megawattogodzinę dla polskich rodzin, organizacji pożytku publicznego, ale też samorządów, czyli wszystkich tych, którzy podatku V A T nie są w stanie sobie odliczyć w swoich rachunkach, wzrośnie z siedmiuset pięćdziesięciu za megawattogodzinę do tysiąca złotych. Dlatego wszyscy od wielu tygodni patrzą na ręce pana premiera, oczekując, że ta tarcza zostanie przedłużona. Dlaczego uważamy, że w budżecie są pieniądze na przedłużenie tarczy antyinflacyjnej? Z prostego powodu. Rząd jest beneficjentem inflacji i jako jedyny w zasadzie, można powiedzieć, w sposób ewidentny na inflacji korzysta. Dlatego też pamiętają Państwo zapewne, jeszcze parę miesięcy temu premier się chwalił, że oto w przyszłym roku wydatki do budżetu państwa będą wyższe o sto sześć miliardów złotych. I tak faktycznie w ustawie budżetowej widzimy, że wpływy do budżetu państwa wzrosną o ponad sto miliardów złotych. Jest to efekt między innymi podatku inflacyjnego, bo przecież wyższe ceny to wyższe podatki i wyższe wpływy do budżetu państwa. My po prostu oczekujemy, że jedną trzecią tej kwoty, bo koszt tarczy antyinflacyjnej to jest trzydzieści trzy miliardów, miliardy, rząd podzieli się z obywatelami. sto miliardów kasują, trzydzieści oczekujemy, że oddadzą obywatelom w tych trudnych czasach. I jeszcze najbardziej Dla nas niedopuszczalna rzecz. Rząd chce podwyższać podatki, likwidując tarczę antyinflacyjną, a nie sięga po środki europejskie. Co to oznacza? Że rząd woli sięgnąć do naszych kieszeni, podwyższając podatek V A T na żywność, powtórzę, żywność, energia cieplna, energia elektryczna, paliwa, zamiast sięgnąć po środki europejskie, które mogą wspomóc budżet państwa, mogą wspomóc polską gospodarkę w roku przyszłym. Projekt jeszcze dziś trafi do pani marszałek. Panie pośle.
Szanowni Państwo, rząd postanowił, że w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim społeczeństwo będzie podlegało procesowi pauperyzacji. To oznacza, że Polacy będą biednieć. I to jest decyzja rządu. Jeżeli popatrzymy na dysproporcje pomiędzy zakładanymi wpływami z podatku od dochodów, które mają wzrosnąć, kwota tych dochodów ma wzrosnąć o około dziewięć procent i porównamy to do wzrostu planowanych wpływów z podatku V A T czy z podatku C I T. Podatek V A T, ta wartość ma wzrosnąć o dwadzieścia pięć procent. Wpływy z podatku od firm mają wzrosnąć ponad trzydzieści procent. Wpływy z podatku handlowego również mają wzrosnąć w przyszłym roku o ponad trzydzieści procent. To pokazuje, że Polacy zapłacą więcej podatków, chociaż mniej zarobią. I w tej sytuacji odstąpienie od wydłużenia tej tarczy inflacyjnej jest działaniem jeszcze bardziej na szkodę Polek i Polaków, na szkodę polskich firm, bo przypomnę, że dzisiaj polskie firmy również likwidują się, przedsiębiorcy kończą działalność, bo nie są w stanie znieść tych kosztów, które, które wiążą się z prowadzeniem działalności gospodarczej, nie są w stanie zadośćuczynić tym nowym obowiązkom, które są na nich nakładane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego składamy projekt ustawy, który wydłuża tarczę antyinflacyjną do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i uważamy, że to jest działanie sprawiedliwe i na rzecz obywateli. A właśnie tak powinien działać parlament, tak powinien działać rząd. Chcę tutaj również podziękować tym wszystkim przedstawicielom parlamentu, posłom niezależnym, posłom z koła P P S, którzy podpisali się pod projektem tej ustawy. To jest dobra ustawa, będziemy ją składać dzisiaj w, do laski marszałkowskiej i będziemy wnosić do pani marszałek o to, aby tę ustawę, ta ustawa była procedowana na najbliższym posiedzeniu parlamentu.
Szanowni Państwo, pa, państwo musi być prowadzone stabilnie. Ta sytuacja, w której rząd chce się wycofać z tarczy antyinflacyjnej, można powiedzieć w szczytowym, kulminacyjnym momencie inflacji jest niepoważna, nieodpowiedzialna i pokazuje, że ten rząd strategicznie nie potrafi rozłożyć sił i środków na dłuższy okres. Działa tylko i wyłącznie gasząc pożary, a nie potrafi przygotować Polskę na strategicznie, przygotowując strategię na długie, trudne miesiące kryzysu zarówno energetycznego, jak i finansowego. A już tak jak powiedziałam, niedorzecznym jest, że w takich momentach rząd nie sięga po pieniądze, które leżą na stole, po pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy i funduszu, Funduszy Spójności Unii Europejskiej, a chce sięgnąć do naszych kieszeni, podwyższając podatek V A T na te koszty życia, które są najbardziej dotkliwe dla obywateli. Podwyższenie tarczy antyinflacyjnej, likwidacja tarczy antyinflacyjnej, podwyższenie podatków, dodam jeszcze, najbardziej dotknie osoby najuboższe, osoby o najniższym dochodzie na głowę w gospodarstwie domowym. Jeżeli nie ma więcej pytań, dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.